Witaj. Awaryjne zasilanie to jedna z najważniejszych kwestii, które należy uwzględnić w planowaniu i projektowaniu systemów elektrycznych. Bez niego, nawet krótkie przerwy w dostawie energii elektrycznej mogą prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak awarie systemów komputerowych, przerwy w produkcji lub straty finansowe. Należy zwrócić uwagę, że awaryjne zasilanie jest niezwykle ważne nie tylko dla dużych przedsiębiorstw, ale także dla domów jednorodzinnych. W momencie, gdy energia elektryczna przestaje działać, dzięki zasilaniu awaryjnemu możliwe jest utrzymywanie niezbędnych systemów i urządzeń, takich jak oświetlenie, system automatyki domowej, lodówki czy centralne ogrzewanie, co zapewnia komfort i bezpieczeństwo domownikom. Na szczęście, istnieje wiele rodzajów urządzeń i rozwiązań, które pozwalają na zminimalizowanie ryzyka awarii i zapewnienie ciągłego zasilania w sytuacjach krytycznych. Pierwszym przykładem awaryjnego zasilania są zasilacze awaryjne U P S. U P S używany jest głównie do zabezpieczenia urządzeń elektronicznych przed skokami napięcia i awariami sieci. Stosowane są głównie w firmach jako krótkotrwałe zasilanie dla komputerów i serwerowni. Plusy tego rozwiązania to stabilizacja napięcia, ochrona urządzeń przed uszkodzeniem. Minusy tego rozwiązania to krótki czas pracy, niewystarczający dla większości urządzeń dużej mocy. Kolejnym przykładem awaryjnego zasilania są agregaty prądotwórcze. Agregaty są obecnie najpopularniejszym rozwiązaniem awaryjnego zasilania. Agregaty stosowane są do zasilania domów jednorodzinnych, budynków przemysłowych, szpitali, serwerowni oraz obiektów z dużym zapotrzebowaniem energii. Plusy tego rozwiązania to pełna niezależność od sieci i długi czas pracy, zapewniają pełną rezerwę zasilania dla sieci energetycznej. Minusy tego rozwiązania to generują hałas podczas pracy, wymaga regularnego tankowania i serwisów. Następnym przykładem awaryjnego zasilania są magazyny energii. Magazyny energii stosowane są przy instalacjach fotowoltaicznych, które zapewniają energię z paneli słonecznych i magazynują ją w akumulatorach. Plusy tego rozwiązania to niezależność od sieci, brak emisji gazów cieplarnianych, cicha praca. Minusy tego rozwiązania to bardzo wysoki koszt początkowy, krótki czas pracy bez słońca, konieczność wymiany akumulatorów po pewnym czasie. Ostatnim przykładem awaryjnego zasilania są mobilne stacje zasilania. Stacje zasilania używane są do zasilania niezbędnych urządzeń elektrycznych takich jak komputery, oświetlenie, ładowanie telefonów, podtrzymanie zasilania urządzeń o umiarkowanym poborze prądu. Plusy tego rozwiązania to mobilne i łatwe w transporcie, cicha praca, dobra stabilizacja napięcia, możliwość ładowania z panelów słonecznych. Minusy tego rozwiązania to wysoki koszt zakupu, krótki czas pracy przy pełnym obciążeniu, konieczność ładowania przez sieć lub panele słoneczne.
Podsumowując, istnieją różne rodzaje systemów awaryjnego zasilania, które mogą być stosowane w domach i firmach, w zależności od potrzeb i wymagań. Zachęcamy do obserwowania naszego profilu, gdzie wkrótce pojawią się kolejne poradniki wideo dotyczące tematyki związanej z awaryjnym zasilaniem. Zapraszamy również do kontaktu z naszymi specjalistami, którzy z chęcią pomogą w wyborze odpowiedniego rozwiązania. Dziękujemy i do zobaczenia.